No hej, tu Sherlock. W dzisiejszym 17. wydaniu WOT odcinkowo chciałbym poruszyć jeden bardzo ważny temat, mianowicie sens losowań plus 2 minus 2, gdy maszyny dzieli po prostu przepaść w statystykach. W meczyku na EL HALUF będę ugniatał wroga na kotleta moim liskiem z maratonu i jak zapewne wiecie, lis to praktycznie najsilniejszy jednostrzałowy czołg na 8. poziomie i jak widzicie, akurat w tym spotkaniu mierzyć się będę na szósteczki. I sami będziecie świadkami tego, jak ogromnie dysproporcjonalna jest rozgrywka, gdy mecz dobrany jest właśnie w ten sposób. I to prawda, że pozornie ta sama sytuacja jest, gdy liska wylosuje mi na dziesiątki. Ale też nie do końca, bo akurat lisek z taką alfą i kombinacją rzeczy i zalet, jaką oferuje, daleko wyskakuje przed szereg. Bo siła, którą sobą reprezentuje przeciwko dychom, jest znacznie większa niż jakakolwiek szóstka z gównianym działem i peną może reprezentować względem mnie. Ale przejdźmy do meczu. Dojechałem sobie na miejsce, Aston kopnął mnie w kostkę i mnie teraz piecze stopa. Na razie pojedynkuję się z moim odpowiednikiem w drużynie przeciwnej, więc to, że gram liskiem na szóstki, nie jest odczuwalne, bo top tier przeciwnika jest względem mnie na lustrzanej pozycji. Mało tego, Aston ma nade mną tą przewagę, że posiada magazynek, a nasza drużyna magazynka nie posiada, co już u podstaw psuje nam trochę balans sił, ale to tak naprawdę drobnostka w porównaniu z największymi problemami tej gry. Bo przez ciągłe obserwowanie pola bitwy znajdę sobie okienko, by zdzielić go prosto w jajo. W odpowiedzi, mało tego, widząc, że wystrzelił cały magazynek, będę cisnął go na pyrę, bo w tym czasie Aston jest kompletnie bezbronny i jak widzicie, jedyne co może zrobić, to spakować swoje zabawki i uciekać do mamy. A ja korzystając z tego, że Aston nie wróci szybciej niż 30 sekund, przechodzę bez straty ani chwili do wywierania presji. I jak widzicie, nie marnowałem czasu, mecz się zaczyna i od razu rura na istotne na mapie miejsce docelowe. Pierwsza potyczka, główny przeciwnik się wycofuje, więc natychmiast presja i pompujemy świetny DPM Lisa, kątując się przed nimi płytami na narożniku. Mało tego, mierzę się nadal głównie z przeciwnymi ósemkami. Jeszcze nie miałem nawet okazji nawkładać żadnej szóstce. Biorę po prostu na klatę to, co wróg ma najlepsze po swojej stronie, bo taka jest moja rola jako top tiera i wiem, że gram na wystarczającym poziomie, by być w stanie ją udźwignąć. To jest po prostu moja odpowiedzialność w tym meczu, a wiecie dlaczego?
Bo gdybym zamiast grać na froncie stanął sobie gdzieś na snajpie i czekał na okazję, zamiast je sobie stwarzać, to wtedy to, co obecnie gram, musiałoby zagrać moje szóste i siódme tiery. I sami powiedzcie mi, czy matematycznie jest to w ogóle możliwe. Czy ich statystyki bojowe mają tyle samo wartości i dają tyle możliwości na grę, co bojowy potencjał topowego czołgu? Czy japoński OI, w którym siedzi znakomity gracz i któremu serdecznie salutuję stylu, w jakim tłucze ze mną wroga bez litości, ale czy OI byłby w stanie zagrać to, co gramy teraz, gdyby był tu sam? Bo wszystko w wocie rozchodzi się ostatecznie o pancerz i wytrzymałość. Do tej pory szóstkowy japoński ciężki był w stanie grać agro, bo ciągle rozładowywałem przeciwników, wykorzystując skontowany przód liska. Ale gdyby mnie tu nie było, to te wszystkie strzały leciałyby od razu prosto w Oja, a Oj przeciwko działom ósmego tieru kompletnie nie posiada możliwości grania na pancerz, bo wraz z tierami penetracja rośnie tak bardzo, że wystarczy Oja nadusić praktycznie gdziekolwiek, bo cały jest zielony i są to niemalże 100% obrażenia, na które Oj nie ma odpowiedzi. Bo jego superciężki pancerz, który przeciwko szóstym tierom można wykorzystać i zrobić robotę, nie ma matematycznego znaczenia przeciwko topowym oponentom, którzy, jak widzieliśmy, wszyscy grali poprawnie na pierwszej linii. No ale można powiedzieć, że jakbym lisem grał gdzie indziej, to Oj po prostu musiałby zagrać bezpieczniej, by nie narażać się na zbieranie od wroga i tyle. A ja skontruję tą myśl pytaniem. Czy uważacie, że ciężki, który przez to, że wylosowało mu w meczu oponentów dwa tiery wyższych i nie może przez to grać jak ciężki, świadczy o dobrym balansie rozgrywki, czy nie? Za bardzo. Bo Oj z taką mobilnością nie ma za bardzo wyboru, nie ma prędkości, by się relokować, nie ma maskowania, nie ma DPM-u, nie ma pancerza. Co mógłby grać, jakbym najadł się szaleju i poszedł w tym meczu puszować, nie wiem, przeciwną flankę? No bo zobaczcie, co ma zrobić teraz przeciwny Leo? Przecież dosłownie gaszę mu światło i nie pytam nawet, jak kto ma na imię, i tyle go widzieli. Nie ma najmniejszych szans w starciu z kompetentnym lisem, a przecież dzieli nas tylko jeden tier. On jest siódemką, a ja ósemką, a on nie ma najmniejszych, absolutnie żadnych szans na cokolwiek. Jego czołg w porównaniu nic nie znaczy, bo bojowe cyfry, które Leo sobą reprezentuje, to dla mnie pył i żwir w porównaniu do tego, jak silny został zrobiony lis. A dzieli nas tylko jeden tier, jeden tier.
Postawcie tu dowolną szóstkę z miękkim dzyndzlem zamiast działa i dla lisa różnica jest jedynie taka, że szóstka zginie o jeden strzał szybciej. Jaki jest w tym wszystkim sens? Gdzie tu logika? By czołgi o tak skrajnie odmiennej sile musiały mierzyć się w niemożliwych wręcz do wygrania bitwach. No ale Sherlocku wystarczy, że szóstki zagrają na tyłach, na wsparciu i będą pomagać swoim top tierom, które będą grały na pierwszej linii z przodu. No i ja odpowiem tak. Po pierwsze, ta sytuacja, że topowe czołgi są na froncie, a bottom tier im pomagają, miała miejsce w tym meczu. I to od samego początku, jak to odniosło się do błąkających się po mapie szóstek i siódemek, które dosłownie masakrowałem po tym, jak już poradziłem sobie z ósemkami. Nie zawsze mapa też pozwoli, by niskie tiery ustawiły się na wsparciu najlepszych maszyn swojej drużyny. Po prawdzie jest to bardzo rzadkie zjawisko, bo mapy w większości nie powstają z myślą o takiej funkcji. I nie ma wielu faktycznych miejsc, w których bottom tiery mogłyby zagrać pasywniej i mieć nadal wpływ na pole bitwy. Po drugie, przypominam, że mówimy tu o ogólnym poziomie graczy WOTA, a większość osób gra po prostu bez zmąconego myślą czoła. I w tej grze top tiery potrafią kampić w krzaku na czerwonej linii, czołgi miękkie jechać do przodu, by nakryć się nogami w starciu z grubymi kebzonami przeciwników, a lekki potrafi rozsmarować się w 20 sekund, jadąc na pałę jak skończony przygłup. Tutaj niemalże nic nie dzieje się poprawnie. Więc wszelkie odwracanie kota ogonem, że wystarczy zrobić to, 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 to zwykłe smarkate mamienie oczu. Bo rzeczywistość jest taka, że problem losowań plus 2 minus 2 przejawia się tym, że połowa składu, która została wylosowana jako bottom tier, może się tak naprawdę faknąć, bo ich czołgi nawet spamiąc goldem mogą się co najwyżej podrapać po jajach. A przecież chyba nie po to włączasz grę, by być zamiatanym bez pytania o nic i czuć, że nic na to nie możesz poradzić, nie? I zgodzisz się, że skoro gra karmi cię uczuciem bezsilności i niemocy, mimo twoich starań, to jest po prostu chujowo zrobiona. A na dziś to tyle. Powodzenia na randomkach i pa.